Brodnicki Szpital po rozbudowie i modernizacji odnosi pierwsze sukcesy i zostaje doceniony na medycznym polu krajowym. Dyrektor szpitala Dariusz Szczepański został wyróżniony jako menadżer roku dwa tysiące szesnastego w ochronie zdrowia w kategorii placówki publiczne w prestiżowym konkursie branży medycznej wydawnictwa Termedia. Kapituła konkursu doceniła zmianę w zarządzaniu szpitalem pozwalającą na likwidację zadłużenia oraz realizację projektu rozbudowy i modernizacji szpitala o wartości czterdziestu pięciu milionów złotych.
Ten projekt nam się bardzo spodobał, ponieważ była to realizacja budowy i oddanie do użytku nowego szpitala, szpitala o charakterze powiatowym, czyli pierwszego stopnia referencyjności, szpitala, który w naszej opinii jest prawdopodobnie najnowocześniejszym szpitalem tego typu w Polsce. W związku z czym zaangażowanie zespołu, wiadomo, że jest to praca zespołowa, ale jednak dyrektor jako lider projektu tutaj zasłużył na nasze wyróżnienie, prowadzący ten projekt do końca i finalizujący ten projekt. Uważaliśmy, że to jest duże osiągnięcie, osiągnięcie, które zdecydowanie zasługuje na wyróżnienie.
Wyróżnienie dyrektor Dariusz Szczepański odebrał z rąk ministra zdrowia Konstantego Radziwiłła podczas uroczystej gali dziewiętnastego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku na Zamku Królewskim w Warszawie.
Ogromne przeżycie dla mnie, z tego względu, że nagrodę dała branża, branża medyczna. Kapituła składała się z dwudziestu siedmiu osób. Była wykonywana preselekcja. Tutaj nie było przypadkowości. No i to szanowne grono, w którym udało mi się znaleźć, mianowicie pan profesor Banach, dyrektor Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi, pani dyrektor Szpitala Rehabilitacyjnego Wojewódzkiego w Zakopanem. To są wielkie jednostki. I wśród nich nasza jednostka nowa, która dopiero od czterech lat funkcjonuje w nowych regułach. Zresztą za to zostaliśmy też nagrodzeni. Ja specjalnie używam słowa my, a nie ja. Dlaczego? Bo menedżer jest osamotniony w momencie podejmowania decyzji. Jeżeli nie potrafi zbudować zespołu przy realizacji swoich misji, niestety nie będzie nigdy osiągał zamierzonych celów. A jak Państwo widzicie, udało nam się osiągnąć cel, co zauważyli nie tylko mieszkańcy Brodnicy, natomiast także branża medyczna.
Uroczystą galę poprzedziły panele konferencyjne, w których uczestniczyli także pracownicy Brodnickiego Szpitala. Była to okazja między innymi do zapoznania się z planowanymi zmianami w systemie lecznictwa. Przed Brodnickim Szpitalem natomiast stoją kolejne wyzwania i inwestycje. Planowana jest między innymi zmiana systemu zasilania szpitala w ciepło w oparciu o urządzenia kogeneracyjne i termiczne panele fotopróżniowe.